Nie mogę wypowiedzieć tego imienia. Dawno nie wypowiadam i nie mogę. Ale jak to nie możesz? Możesz, możesz, dawaj. Dawaj kamionka, nie! Dawaj. Buźka! Ja też umiem to czytać. To jest aż tak straszne, że nawet nie chcecie tego wypowiedzieć, dziewczyny. Ogar. Łatwo ci mówić, ogar, dawaj to. Dziewczyny, przestańcie się kłócić. Może ja przeczytam? Dawaj, ja to przeczytam. Nie, bo ja to miałam pierwsza. Ach.
Dobra, dajcie jednemu mężczyźnie ten kamień.
Dawaj to. Ej, Harley. Nie, ja chcę. Nie, bo ja. A.
Nie dam, mój kamień.
A ja! Aż ty. Nie. Nie wywracajcie mebli.
Uwaga, bo przeczytam. Jak się nie uspokoicie, dziewczyny.
Już to przeczytałam, lepiej nie czytaj. Chciałem wydać, że nie chcę skrzydeł rozkładać, ale jak rozłożę. Ja też nie chcę, więc dawaj po dobroci. A ja wiem, jak wleźć. Po tym.
A tą osobą jest Christopher Buja. Co?
Że co? Chyba ci się pomyliło. Po co skakałeś z szafki? Dawaj to. Au, idę się położyć. To była głupia walka o głupi kamień. Ech. W końcu się dowiedziałam. Idę spać. Tak, ja tego nie rozumiem. Może zrozumiem, gdy się prześpię. W sumie moglibyśmy spać na łóżkach.
Uwierz mi, że nie są wygodne. Sprężyny wystają i kują w plecy.
A w ogóle to jest wykładzina, więc jest miękko. Chwila, moment. O. Kto pójdzie zgasić światło? Dobra, ja polecę. Ech, nie chce mi się biegać, a dobra. Jest już ciemno. I jest strasznie, strasznie.
Dziewczyny i Harley. Ja się boję tu spać. Tak, tak jak przy Kristshy. Dokładnie tak. Coś mi tu nie gra. Nie no. Zacznijmy. Ja nie zatańczę spać. Czas suń się. Au, Busia! Uspokój się, kobieto. O Jezu, nie jest aż tak strasznie. Busia, suń się. Dobrze, spróbuję zasnąć. O. Dziewczyny i Harley, gdzie my jesteśmy? Ja nie wiem, ale strasznie tu czarno i zimno. O. Co tu się właściwie dzieje? Gdzie ja jestem? Ech. Ale czadzior, ma kaptur. A czemu my nic nie mamy ubrane? A bo ja wiem, wiecie co? Da, my spaliśmy, nagle się dowiedzieliśmy. Gdzie my jesteśmy? Szczerze mówiąc, to pytanie każdy powtarza. Ej, patrzcie, to jest kolorowa krainka.
Jocie, tam jest cukierkowy zamek.
Ale czad, ja chcę do cukierkowego zamku. Ja też. Czekajcie, to żyć pułapka.
A nie wiem, gdzie jesteśmy.
Ach, dzieci, ja was tu zamkłam.
Chwila, moment. Darkshine! A gdzie my jesteśmy, tak dla informacji?
No jak to gdzie? Zamknęłam was w mojej głowie, czy w głowie Christopher. I będę was co noc zamykać. <laughs> To nie jest aż takie straszne, poza tym po co? Ja wolę śnić o jajkach. Pytasz jeszcze po co, ty niedouczone dziecko? Ach, muszę was wymęczyć, zanim zacznę przechodzić do swojego planu. Jakiego znowuż planu? Jezus, to ty taka nieogarnięta w ogóle jesteś, jakieś peleryny nosisz, ciemna jesteś. Możesz choć raz coś wziąć na poważnie? Zamykam was, męczę, a później przechodzę do władzy nad światem.
Co? O nie. Polecisz. Zagetuj teraz, wyłaź z niej. Au! Ach. No chciałabym przypomnieć, że to moja głowa, co ageturować co chce. A teraz stąd lecę. Szalona babka zmieniła się w smoka i odleciała. Spodziewałam się tego.
Jak mogłam jej nie trzasnąć? Jestem...
Nie zapominaj, że jesteśmy w jej głowie.
Jedę do cukrozamku.
Au! No Jezus, to jest pole siłowe. Ech.
Nie da się wejść. Tam musi być ktoś zamknięty. A no, ale jak zamknięty? Bo jest pole siłowe, jest zamek, ktoś tam jest. No.
Możliwe. Halo, czy ktoś tam jest? Tutaj jestem tylko ja.
A kim jesteś, taka fajna żółta?
O, przepraszam, to niegrzeczne, że się nie przedstawiłam. Jestem Lightshy.
Co? Ale jak ty dałaś sobie wejść do głowy, Christopher? Skoro to jest Darkshy, to... Nie, no ja czegoś tu nie rozumiem.
A jak myślicie, kto wam dawał mocy?
Ale jak mogłaś tu wyjść, skoro ona cię zatkała?
Ech, przy pierwszym opętaniu, jak dopiero ją opętała, ja mogłam normalnie jeszcze chodzić. Więc, ała, czasami wychodziłam, no i sama podrzucałam.
I że ty jakby testerowałaś Christopher, żeby nam dać moc?
Dokładnie, ale gdy Darkshy się dowiedziała, to no potajemnie jakby mnie tu zamknęła i teraz mam tylko to terytorium. W ogóle nie mogę nic robić, tylko tu stać.
A jakby cię uwolnić, to byś dała radę wypędzić stąd Darkshy?
No chyba tak, może bym dała radę, no ale nie mogę nic robić, mogę jedynie chodzić po tym terenie.
Ale w głowie jeszcze ktoś jest, kto ma taką władzę w głowie Christopher.
No przecież sama Christopher.
Super, będziemy chodzić po jej głowie i jej szukać. Ale czad. Dla mnie mega czadzior. No wiesz, Pusia, ona mogłaby na przykład tutaj, no nie wiem, mieć jakieś jeziora lawy czy coś, przecież jesteś w jej głowie. Ona tu ma Darkshy, że wymyślać co chce. Nie zapominaj tylko, że ona nas osadziła tylko dlatego, żeby nam uprzykrzać, żebyśmy w ogóle te nie powstrzymali jej. Ależ ona tempo.
Ale mogłabyś nie obrażać, moglibyś chociaż obrażać mojej siostry.
Od kiedy Darkshy jest twoją siostrą?
Od zawsze, nawet nie ma na imię Darkshy, ani ja Lightshy. Po prostu tak już na nas mówią. Mieliśmy inaczej na imię.
To jak? No właśnie.
Darkshy to tak naprawdę Dorothy, a ja jestem Lir.
Dorothy i Lir. No przynajmniej na tą literkę się zaczyna Darkshy i Lightshy.
Wiecie co? Zbliża się już dzień. Ja już was pożegnam, bo ona już was wypuści. Spróbujcie jakoś mnie uwolnić. Już mam dosyć siedzenia tutaj.
Postaramy się.
O matko Jezu, ojny, ale Boże, pan sen. Wam też się śniło o Targrze i Lajtrze? Ała, spadła na ten poza tym. To nie był sen, my na serio byliśmy w tej głowie. Ała, no i super, jestem głodna. Mariusz, przyniesiesz z kuchni stół, a ja zrobię coś do jedzenia. Okej. Okay. Może posprzątajmy te koce. No. Stefani, dawaj torbę i pakujemy. Ale dziwnie było w tej głowie. No ciemno. O, Pusia, zrzuciłaś mnie, jak zwykle musisz mnie zrzucać. Dziewczyny, stale się kłócicie, przestańcie, zaraz będzie jedzenie. Ogółem fajnie, że znalazłam gar. Chwila, mam pomysł. Dziewczyny, słuchajcie, przed domem są grzybki, niech któraś pójdzie. Może Stefani? No dobra, to pójdę, bo się nudzę. Od kiedy to przed domem rosną grzyby? Może od dzisiaj? Okej, mam dwa grzyby. Ops, jeszcze jeden grzyb. No i są wszystkie grzyby. Stefani, przynieś te grzyby do kuchni. Już idę, ten jeden ci się naprawdę spodoba. Stefani, skąd wyczesłaś tego grzyba? No jak to skąd? Zrósł przy leśnej dróżce, to sobie go zerwałam ładnie, nie? No nie, to ten grzyb robi. Ech, dobra, nieważne. To gotuj grzybową, już idę tam do nich.
Nie uwierzycie, znalazłam wielkiego grzyba w kropy.
Wielki grzyb w kropy? Czasem nie muchomor? Nie, bo był zieloną nóżką, niebieski kapeluszem, fioletowe kropki. Nie wnikam, co ty za grzyby znajdujesz przy leśnych dróżkach. Coś chodziło za oknem, idę to sprawdzić. To Kevin! I co z tego, że Kevin? On jedzie na ogromnym psie. I? I z Kristoszaj. Czyli że oni nas znaleźli, musimy się jej schować. Chyba nas nie widzieli, co? Raczej nie, chodźmy się gdzieś schować. Sara, zostaw gary, musimy się jej schować. Już tylko wezmę tego grzyba. Biorę torbę, chodź Pusia. Uciekamy. Ugh. Tam jest tajemne zejście do piwnicy.